Dzień dobry Państwu. Ja bardzo serdecznie wszystkich witam na jubileuszowym w zasadzie, bo można powiedzieć taki ze względu na rok 2020 konkurs stołów bożonarodzeniowych. Natomiast chcę Państwu powiedzieć szczerze, że to jest 14, już zaprosić chciałbym na 15. Ze mną jest nieprzypadkowo pani Danuta Malitowska, która od samego początku uczestniczy w tym konkursie i była jednym z współorganizatorów tego konkursu, tak można powiedzieć, bo dała akceptację i z nami jest. Ja się bardzo cieszę, że jest aż 43 stoły, ileś nagród, a przecież to jest praca zespołowa, czyli to są rodzice, dzieci, setki ludzi zaangażowanych i święta. Święta, które są dla nas wszystkich ważne, rodzinne, trudny okres, ale bawimy się w to wszystko. I za to chciałbym serdecznie podziękować i rodzicom, i dzieciom, i nauczycielom, i młodzieży, wszystkim, że wszyscy bierzemy w tej zabawie w dalszym ciągu udział.
Dziękuję, panie dyrektorze, za miłe zaproszenie. Jak zawsze staram się to zaproszenie z radością przyjąć, tym bardziej do takiej wyjątkowej szkoły. To już 14. raz spotykamy się tu w popularnej szkole, w naszym świdwińskim technikum, aby uczestniczyć w tej atmosferze, która udziela się już nam wszystkim świąt Bożego Narodzenia. Nieprzypadkowa jest ta uroczystość, aranżacja stołów bożonarodzeniowych, gdzie połączona jest tradycja i nowoczesność, gdzie piękna atmosfera pełna radości, ale i miłości do drugiego człowieka przebija. Rzeczywiście jest to inny czas, ale nie mniej piękny. Prac, panie dyrektorze, spłynęło bardzo dużo i należy się tu państwa szkole, panu dyrektorowi i organizatorce, pani Lidii Zychowicz, szczególne podziękowania ode mnie, od koleżanki, niedawno nauczycielki. Wiem, że to duża praca wszystkich, ale jaki piękny efekt. Dlatego ten efekt tych stołów, tej atmosfery, tego klimatu, niech na te kolejne dni i święta towarzyszy nam w domach, w rodzinach. Niech pięknie te święta przebiegają. Jeszcze raz bardzo dziękuję za zaproszenie na tak wspaniałe wydarzenie do pana szkoły.
Na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Oddawali se ukłony w
pokorze
Tobie serca okrągłego,
o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus głowy leży na wyścigi, każdy wierzy zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus głowy leży na wyścigi, każdy wierzy zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję Matkę Jego z godnością, z godnością. Niech wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę.
Tegoroczna 14. edycja aranżacji stołów bożonarodzeniowych odbywa się w formie online. Patronat nad konkursem sprawuje starosta świdwiński od początku, pan Mirosław Majka. W imprezie udział biorą uczniowie naszej szkoły oraz uczniowie zaprzyjaźnionych szkół podstawowych i przedszkoli. Do udziału w konkursie zgłosiło się 86 uczestników indywidualnych i grupowych. Nagrody sponsorowali Starostwo Powiatowe w Świdwinie, Miasto Świdwin, Gmina Świdwin, Pomorski Bank Spółdzielczy w Świdwinie. Wszystkim sponsorom serdecznie dziękujemy. Dziękujemy również rodzicom zaangażowanym, uczniom, nauczycielom.
Dzisiejszy konkurs jest troszeczkę nietypowy, ponieważ niestety okoliczności takie, jakie mamy, zmusiły nas do tego, aby w taki sposób ten konkurs przeprowadzić. Niemniej jednak wydaje mi się, że młodzież jest bardzo zaangażowana i była, ponieważ te wszystkie prace, które obejrzałyśmy i oceniłyśmy tutaj z komisją, myślę, że są dość ciekawe. No, dużo tutaj takich elementów tradycyjnych, dużo elementów ekologicznych, więc brałyśmy to pod uwagę.
Mimo pandemii i tego wszystkiego, co się dookoła dzieje, głębokiej depresji też, młodzież, dzieci zaangażowały się do tego, żeby zrobić wspaniałe ozdoby bożonarodzeniowe i stoły. Wiadomo, że jest ciężko nam pracować online, zdalnie gdzieś daleko. Lepiej wszystkie rzeczy nam wychodzą, kiedy się spotykamy razem w przemiłym gronie i tworzymy, ale mimo wszystko powstały bardzo ładne, piękne rzeczy, które musiałyśmy ocenić. <laughs> Obrady były bardzo burzliwe, ale udało się.
Dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, aniele grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maria Panna, Maria Panna, dzieciątko piastuje i Józef Święty, i Józef Święty po pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, aniele grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Przyjechali do Betlejem pasterze, Jezus dzieciąteczku dali, że chwała na wysokości, chwała na wysokości, Pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Jesteśmy po rozstrzygnięciach 14. już konkursu stołów bożonarodzeniowych organizowanych w Zespole Szkół Rolniczych, które w dzisiejszych czasach, w dobie pandemii, zostały przeprowadzone systemem online, ale też spowodowało to, że ilość prezentowanych stołów, ilość prezentowanych ozdób choinkowych pomnożyła się. Serdecznie dziękuję wszystkim zaangażowanym w zorganizowanie kolejnej edycji stołów, konkursu stołów bożonarodzeniowych, dyrektorowi, nauczycielom, a przede wszystkim wszystkim uczestnikom tego konkursu. Serdecznie dziękuję i oczywiście wszystkim z serca gratuluję.
I ja również przyłączam się do tych życzeń pana starosty, że tak się potrafiono zorganizować bardzo dobrze w tym okresie pandemicznym. A co za tym idzie, chciałbym w tej chwili mieszkańcom powiatu świdwińskiego, jak również i przybyłym gościom, myślę, że w tym roku nie będzie ich za dużo, ale chcielibyśmy właściwie życzyć wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia przede wszystkim, świąt Bożego Narodzenia w jak najbliższym gronie rodzinnym. Nie życzę nikomu wielkich spotkań, bo nie czas po temu. No i życzę również wszystkim szczęśliwego, nowego 2021 roku, który już niebawem nastąpi.
Dołączam się do życzeń przekazanych przez przewodniczącego Rady Powiatu, pana Jerzego Anielskiego.
Ten rok jest całkiem innym rokiem niż lata poprzednie. Ten rok ma swoich bohaterów. Ja chciałbym w imieniu Rady Powiatu, w imieniu całego samorządu powiatu świdwińskiego, ale myślę, że wszystkich samorządowców i wszystkich mieszkańców podziękować tym bohaterom. Są to lekarze, są to pielęgniarki, są to ratownicy, wszyscy ci, którzy na co dzień zmagają się, jak to określa pani prezes naszego szpitala, przyjaznego szpitala w Połczynie Zdroju, na wojnie. Jest to rzeczywiście forma wojny. Dzięki takim i takiemu zaangażowaniu tym wszystkim medykom no, przechodzimy w powiecie świdwińskim w miarę łagodnie. Wielkie, wielkie podziękowania, wielkie słowa uznania, ale myślę, że bohaterów jest więcej. Bohaterami są też nasi nauczyciele, pedagodzy i wychowawcy. Prowadzenie online nauki, utrzymanie jej na pewnym wysokim poziomie wymaga naprawdę dużego poświęcenia. Bohaterami są też nasze dzieci, nasi uczniowie, którzy no, również muszą trochę inaczej podchodzić do nauki, muszą inaczej rozgrywać tą, może inny sposób znaleźć tej nauki. Wszystkim serdecznie dziękujemy. Jeszcze raz na ten nowy rok i na zbliżające święta wszystkiego najlepszego.
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus Boży leży na wyścigi, każdy biegnie zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus Boży leży na wyścigi, każdy biegnie zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję Matkę Jego z godnością, godnością. Niech wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę.
Prezentów moc, tak wymarzony czas. Czas nadszedł już, Mikołaju, Mikołaju, jestem tu. To niespodzianek czas, lenifer ciągnie sanie przez śnieg. Mój list Mikołaj ma, marzenia dzisiaj spełnią się. Już noc przy szybie marznie i niecierpliwi się mały brat, bo niespodzianki kocha świat. Uwielbiam czas, kiedy wszyscy blisko są. Gwiazdki blask rozświetla mroźną noc. Już dzwonki sam i głośne ho, ho, ho. Usłyszeć chcę, Mikołaju, Mikołaju, wołam cię. To niespodzianek czas, lenifer ciągnie sanie przez śnieg. Mój list Mikołaj ma, marzenia dzisiaj spełnią się. Już noc przy szybie marznie i niecierpliwi się mały brat, bo niespodzianki kocha świat. Niespodzianek czas, lenifer ciągnie sanie przez śnieg. List Mikołaj ma, marzenia dzisiaj spełnią się. Już noc przy szybie marznie i niecierpliwi się mały brat, bo niespodzianki kocha świat.
Szanowni Państwo, jest nam niezmiernie miło gościć na tym tradycyjnym już konkursie aranżacji stołów bożonarodzeniowych. To jest ten czas, w którym zawsze spotykaliśmy się wspólnie, widzieliśmy swoje twarze, widzieliśmy swoje emocje. No niestety czasy mamy takie, a nie inne i ta forma jest niedostępna, ale mamy nadzieję, że ten kolejny już jubileuszowy 15. konkurs będzie tym bardziej wartościowy, że będziemy mieli okazję się z Państwem spotkać już tutaj na miejscu.
Cóż, chyba w tym momencie to, co jest najważniejsze, to życzenia, to ta atmosfera świąteczna, więc chcielibyśmy w imieniu pana burmistrza, pani burmistrz, wszystkich pracowników urzędu, Rady Miasta życzyć państwu przede wszystkim zdrowych, bo chyba to jest najważniejsze w tym czasie świąt Bożego Narodzenia, spokojnych. I pomimo tej sytuacji, tych obostrzeń, żebyście Państwo mieli okazję spotkać się ze swoimi najbliższymi, być może wykorzystując do tego niekoniecznie te spotkania osobiste, tradycyjne, ale może też i inne formy, które w tym czasie udało nam się zgłębić.
Życzę Państwu przede wszystkim spokojnych, ale tak jak mówiła Pani Przewodnicząca, zdrowych. Dbajmy o siebie, bo to jest najważniejsze. I najważniejsze, że nauczyliśmy tańczyć się w deszczu, a nie czekamy, aż burza przejdzie. Także wszystkiego dobrego w nowym roku, żeby on był inny. Tego Państwu życzę, jak i sobie, jak i życzę miastu.
Szanowni Państwo, jesteśmy po 14. konkursie aranżacji stołów bożonarodzeniowych, po rozstrzygnięciu tego konkursu. Myślę, że ten konkurs to taki zaczątek, który wprowadza nas w atmosferę bożonarodzeniową. I przy tej okazji chciałem podziękować bardzo serdecznie wszystkim uczestnikom, którzy wzięli udział w tym konkursie. No i cóż, w imieniu pana wójta, w imieniu Rady Gminy chciałbym złożyć w tym pięknym czasie najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Życzyć przede wszystkim zdrowia, bo czas mamy trudny. I chciałbym, życzę Państwu, żeby te święta były spędzone w gronie rodziny i najbliższych osób.
Przyszła zima biała, śniegu nasypała, zamroziła wodę, staw przykryła lodem. Tup, tup, tup po śniegu, dzyń, dzyń, dzyń na sankach, szybu, szyb na mrozie, lepimy bałwanka. Tup, tup, tup po śniegu, dzyń, dzyń, dzyń na sankach, szybu, szyb na mrozie, lepimy bałwanka. Kraczą głośno wrony, marzą nam opony, mamy pusto w brzuszku, dajcie nam okruszków. Tup, tup, tup po śniegu, dzyń, dzyń, dzyń na sankach, szybu, szyb na mrozie, lepimy bałwanka. Tup, tup, tup po śniegu, dzyń, dzyń, dzyń na sankach, szybu, szyb na mrozie, lepimy bałwanka.
Ciepłe rękawiczki i wełniany szalik, ja mroźnej zimy nie boję się wcale. Tup, tup, tup po śniegu, cyk, na sankach, skrzyp, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka. Tup, tup, tup po śniegu, cyk, na sankach, skrzyp, skrzyp na mrozie, lepimy bałwanka.